Siemanko! Dzisiaj będziemy grać w Ride the Cart Down z Leonem i Laurą. La Laura jest głosem w mojej głowie, nie widać
Hejka!
No, nie widać jej.
jej. W ogóle jej nie widać.
Ona jest niewidzialna jakoś.
Głos w głowie. Gdzie jest Laura?
Okej?
Wcale jej teraz nie widać.
E, dem.
Wcale jej teraz nie widać. La la la.
No i ja już pojechałem.
Gdzie jest Laura? Wca wcale nie wiem, gdzie jest Laura.
Yeah!
Ja,
Ja wcale nie wiem, gdzie Laura. Okej, no to jakie auto mam wybrać?
Mm, dobra, daj, czekaj, ja ci powiem.
Tylko nie mini, proszę.
No dobrze, będzie mini. O, już nawet masz założone, okej. To nie muszę nic zmieniać. I jedziesz. Nie wywróciłeś się. Oh my god.
Ej, ej.
ja w ciebie wjadę, to się...
Ale on jest za szybkie. Leo, nie, proszę!
Nie wierzę, nie, nie!
Proszę! Ej, Laura decyduje!
Zatrzymaj się, zatrzymaj się!
Nie możesz! Leo, nie możesz!
Zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się!
Leo, zatrzymaj się! Zatrzymaj!
Leo!
Leo! Miałeś się zatrzymać! Laura każe! Laura decyduje! Laura decyduje, miałeś się zatrzymać!
Nie zapomniałem.
No i te ludzie, wszyscy ludzie denerwują. Teraz ja, stary.
Dobrze, że jesteś...
Teraz pół godziny będę to robił, nie? No, to, ty pierwszy dawaj. Chcesz się bić?
Ona jest królową!
Ile ona ma? Ile? Ile? E, no, prze tak, przepraszam, przepraszam.
Ile? Dobra, jedź.
Nie, niech no, najpierw ona, bo ja chcę na samym końcu być.
No, kiedy ona pojedzie?
Dziwnie wygląda bez korony.
A ona poszła dla innego świata, więc dawaj.
O, dziwnie wygląda bez korony.
Aha, aha. <laughs>
Denerwujesz mnie.
No.
Zaraz się znowu wywróci. <laughs> Dawaj, Oli.
To jest trudne.
Nie! O!
Wiesz co? No jedź!
Wiesz co?
Jedź!
Ale co? No ja ją zaraz strzelę, tak.
Ja nie mogę, naprawdę, naprawdę.
Tak.
Nie. Muszę je znaleźć.
Nie.
<laughs>
<laughs> Nie, ale jest okropne!
Spider-Man!
Nie lubię Spidermana.
Spider-Man! Spider-Man, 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 Spider-Man.
Spiderman. Spiderman.
<laughs> Dawaj. Go, Oli.
Ej, pa, da się tym jechać. Jakby. Jakoś się da, jakoś się da, naprawdę.
No, widzę właśnie. Zrób boosta po prostu, wtedy ci się...
O, dzięki. Dzięki, pomógł mi.
<laughs> Pomógł?
No, no chodź!
Pomógł, ale i tak to muszę go za...
Strzelaj, strzel.
Co ty robisz na drzewie?
Hmm, gdzie jest Laura? Wcale jej tutaj stąd nie widać.
Ja nie wiem, gdzie jest.
Gdzie jest Laura?
Ja jestem głosem w twojej głowie.
Hmm. Hmm, wcale Laura teraz tam nie stoi.
No nie widzi.
Tutaj wcale jej nie ma.
<laughs> O kurde. Widać.
I tu wcale nie ma. Tutaj jej nie ma wcale. Znajdźcie Laurę. Znajdźcie ją, a ja teraz sobie pójdę założyć, e, e, z-, zobaczyć, e, zobaczyć, czy można jakoś inaczej zdobyć, e, kiedy będzie update. O nie, za daleko posiadłem. Ma, i teraz muszę wyskoczyć za mapę.
Nie!
La la la.
Lol.
Hmm, Laura. Okej, to jadę. Okej, Laura, co teraz mam zrobić?
No, teraz musisz dojechać do samego końca tym autem.
Co, tym autem? No nie. Jak one tutaj się rozwala.
A jak tego nie zrobisz, to będziesz musiał zrobić pięć pompek i ja będę twoim do-, e, ja będę dowodem, że je zrobiłeś.
O, o.
<laughs> Masz dwie próby, dlatego.
Co?
Tak.
Ej, ej, nie chcę.
A co jak oni mnie rozstrzela?
Chcesz, chcesz.
Ej, jak ty we mnie strzelisz, no to to jest nie fair, no bo ty, jest, no bo ty jesteś głupi.
On ciebie prowadzi, <laughs> Oli, w sumie. Ty nie masz jak się wywrócić, jak Leon się nie wywróci.
Ale on się bardzo szybko wywraca, Leo.
No, też prawda. <laughs> Ciekawe, czy Leon kiedykolwiek dojedzie do końca.
To prawda, no bo on... Leo ma dalej multiplayer razy jeden.
A, ja mam pięć kropka pięć.
O!
Jest!
Uwolniłem się od tego bambika.
Jedź trudniejszą drogą.
No nie. To auto się naprawdę tak szybko wywala? Leo!
Pomogę ci.
No super pomożesz, super.
Mogłem cię strzelić.
<laughs>
Okej, to za karę strzelam cię.
O kurde, uciekam.
<laughs> Zatrzymaj się.
Nie no.
Ej, ej, nie! Nie! Nie żyję. Moja maska nawet już pokazuje, że nie żyje.
Wywaliłam kolesia.
Leo, Oli na ciebie czeka.
I to dobrze.
Pamiętaj, Oli pojechał trudniejszą drogą.
Nie łatwiej?
Dobra, błagam, proszę iść, błagam, proszę! Proszę!
Jajko idę strzelić.
Proszę!
Du, du, ru, ru, ru.
I nagle on jedzie tędy.
Zaraz będę.
<laughs>
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
<laughs> On jesteś blisko.
No nie. Gdzie on? Jak te...
Ja cię nie puszczę.
I nagle tutaj, i nagle tutaj. Jestem taki wolny jak tutaj.
Dawaj, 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 le. Nie, nie, nie ty!
Leon. Dobra, ja!
Wywalił się! Wywalił się, wywalił się! Bananita, dolfinita, espressona, seniora, tigrolina, frutoloni, rangutiniana. Wywaliłem go, wywaliłem go. Bum, bum!
Nie!
Bam, bam, bam! Ej, ej, lagi, lagi! Nie, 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 nie. Co to jest?
Ja już nie mam strzału.
A! No dlatego nie mogłem...
Bez sensu, bez sensu się stresowałeś.
A! A! Dlatego nie mogłem jechać, no po prostu super. Okej, no to już chyba wie...
Za karę cię znowu będę musiał strzelić.
O!
Um, seksem, pomóż mi! Um,
On ma głowę six seven!
czekaj, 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 co to jest?
Wyjdź na górę.
Co to jest?
O, wyjdź. I jedź.
Jedź szybko! Jedź! Jedź, szybko, jak się da.
Jedź, bo ktoś się będzie gonił. Strzel.
No ja teraz...
Jedź, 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 jedź!
To nie Leo był na szczęście.
Ja już jadę.
Stój.
Czekaj. Nie!
Stój!
Nic nie robię. Nic nie robię. Kurde, kurczaki.
Ja już jestem bardzo blisko.
To głupka, to jesteś głupka, to głupka, to głupka.
Jest.
Nie mogę! Ej, ej, panie, zaszyć mnie.
Nie!
Ale, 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 ale duży port. A taka czaszka dziwna.
Skamuję, skamuję, będę strzelał. Nie, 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 proszę. Please, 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 no, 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 no,
Mogę jakieś inne auto?
Nie!
no, please, please, bitte, bitte.
Nie, jak ja mam tu pojechać?
Nie wiem.
Gdzie ty już jesteś, Oli?
Ja jestem na końcu już.
E?
Ale się schowałem. Ja jestem już na końcu, Leo.
Um. Dobra, pozwalam ci wziąć inne auto.
No, no, proszę nie mini. I nagle mini. Okej, jakie?
Okej, jaki i piu. Laura, proszę mini, proszę mini, proszę mini. Proszę mini. Laura, proszę mini. Pesku, te pesku, Laura.
Jakie bez kół?
No te.
O! O! Ja chcę zobaczyć, jak to wygląda.
I dziękuję za strzelenie. Oli strzela.
Oj.
To jedzie wam po prostu tak bez kół.
A fajne!
No.
A to się da w ogóle jakoś wywrócić?
No, niestety.
Strzel!
Oli, Laura.
<laughs>
Uciekać zabi... Ej, strzel, no Leo, strzel.
Nie, nie.
Trafisz go! Trafisz.
Nie, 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 nie.
Bananita, dolfinita, signora, ty króline frutoloni. Wywalam go, wywalam go, wywalam go.
Nie, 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 nie.
W złą stronę chyba jedziecie. Oli, jedź.
O, o, o! Jest! Jest!
Nie. <laughs> Wiedziałam!
Nie, nie.
O co tu chodzi? Uh, same account launched external from different device connect if you prefer use the server error.
Prawie cię już strzeliłem, to nie.
A, no po prostu ja mam internet. Ja mam internet, widać tutaj, ale wy tego nie widzicie. Ja mam internet, po prostu ktoś, ktoś mnie wywalił, jakiś admin chyba, nie wiem. Teraz o wiele lepiej, o teraz le, wiele, o wiele lepiej teraz wyglądam.
Jeszcze nie dawaj start. Poczekaj, pauzę.
Korona.
Jakiś Nubini Pizzanini przebrany za... Zapomniałam, jak ten typ się nazywa jest.
Okej, to ja może uciekam moim super autem niewidzialnym.
A, a mnie, na szczęście nikt mnie nie widział.
Na szczęście Laury nie ma wcale. Ale korona, korona, na, na, po prostu. Mm, ile kosztuje e, auto tralalelo tralala?
Ale... Co to było?
E, e,
I was a ghost, I was...
<laughs> boję się. Uciekam.
Oli, Oli, zobacz. Na tym można siadać.
Wiem.
E, e, mnie nie było.
E, no, no właśnie, Laury nie było, nie.
No właśnie, nie mogę było.
Dobra, dobra, jedziemy.
Jedziemy bez kółek.
Zatrzymaj się.
Jak ja mam się zatrzymać?
O, ja mogę jej strzelić. Mógł, no, daj stop, proszę.
Szczelić?
Daj mu stop. O nie, to
Nie szczelisz mnie.
O, dobrze, że robisz reset. Ja jestem na
Charakter.
Mogę na auto?
początku, a nie.
Jedź.
Siemano.
Jedź. <laughs>
No.
O, Ali.
Ja, jadę z tobą, jadę z tobą, stary. Jadę z tobą.
Nie możesz.
Ali.
Musisz wrócić.
No nie.
Jedź.
Ja nie.
Zatrzymaj się.
No już.
Tak, tak, tak. Nie, nie mogę.
Jedź, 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 jedź.
Ale wiesz, że mnie w tym aucie nie ma.
Naprawdę go nie ma.
A, to zatrzymaj się.
Czekaj, muszę się ten odblokować.
No.
No nie.
No jedź, to nie jest trudne.
Muszę się odblokować, no bo coś mi, coś mi
Ja cały czas moje
Znaczy nie do
utknęło.
auta puszczam.
ciebie, tylko do tych ludzi, bo to dziwne jakieś.
Naprawdę, co mi utknęło?
<laughs> Twoje koła, których nie masz.
Ja i tak nie mam strzał.
Wow, dwa...
Jedź, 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 jedź!
Ja nie mam strzał.
A, on nie ma strzału, okej. Leo nie ma strzału.
A, to nudne.
Nie mogę jechać.
Musisz jechać, żeby cię Leon nie dogonił.
Ja nie mogę jechać i tak. Dobra, możesz popatrzeć na mój ekran.
Okej.
Decline, ktoś mnie zaprosił.
Strzel w niego, jak go zobaczysz.
Oli, Oli, zrób reset charakter.
O, no, lepiej. Nie robię, nie robię. Uciekam tylko, uciekam. I prezent mam do odebrania. Bo ktoś mnie popchnął!
Jej!
Nie, nie, nie zwracajcie uwagi na to, co tam dopiero było.
Where have you been?
Okej, Oli, teraz nie wiesz, jak nie mam.
Uciekam. Something gonna really slow.
Nie, Oli!
Nie!
Ola, powiedz proszę
Easy love,
Nie!
stop. Powiedz stop.
heel slow.
Nie! Stój!
Something gonna really slow.
Zatrzymaj się! Oj, jedź, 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 jedź!
Nie mogę. Tutaj lepiej.
O nie, o nie.
Jakiś niedorozwinięty człowiek.
No, o wiele lepiej.
<laughs> No wiem.
Pomogłem mu. Something gonna really slow.
No chyba nie.
Easy laffy, really slow.
O nie, nie.
Easy Rafia,
Something gonna really slow. Easy slow.
Tak, tak. Ruby przyszła. Ej, ja i tak nie miałeś chciał.
<laughs>
Nie, możecie się ogarnąć.
Something gonna really slow.
Nie, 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 nie! Robicie go nim.
Rumi jej nie lubię.
Ruby ci.
Jej nie lubię, ona jest goła.
Nie może Leon cię go dogonić, to twój challenge na tą przejazd.
Bo zabił sam siebie! Strzelił sam siebie swoim pociskiem.
Ale Leon cię nie może dogonić, to jest twój challenge.
O nie. Something gonna... A mogę chociaż e, moje, moje goat auto?
Nie?
No ale to nie jest... Ale to auto nie jest goat.
Nie ma kółek, jest latający.
No ale to nie jest goat.
Ty też nie jesteś goat.
Ej. <laughs>
Żartuję.
Okej, ja już jadę
Jestem tu.
Żartuję, że żartuję.
do ciebie, Oli.
Something gonna really slow.
<laughs> Nie no, żartuję, że żartuję.
Chyba nie chcę.
Że żartujesz, że żartujesz.
No raczej.
Oli, to będzie koniuszek.
Trudniejsza, łatwiejsza. Trudniejsza, łatwiejsza.
Trudniejsza.
Something gonna really slow. Możesz mi chociaż raz o raz odpuścić?
Nie.
<laughs> Ale to auto za to...
Wyskocz!
Nie, żartowałaś.
<laughs> I wróć na ten.
Na co?
Do spawna.
Ale nie raz
<laughs> O, Leo!
Zmieniam auto!
Okej, możesz zmienić. Niech ci będzie.
Ale na jakie? Na co?
Halo?
No ja nie mogę, Laura, jesteś taka słaba.
Jakie on zmienić ma?
No.
No.
Eee! Ogólnie zmień na moje ulubione i to tym razem serio na moje ulubione.
Nie. Nie! Nie! Nie!
Ja żartuję. A czekaj, ominęła ja. A nie, jednak nie. A tak. E?
Jak ja to?
Hej, gdzie ono jest?
Ale co?
To.
A.
Udawałam, że ją widzę, a żebyś nie wiedział po prostu, które chcę wybrać.
To naprawdę jest swoje ulubione. Ma pięć ciałów. Mogę pięć razy Leona strzelić.
Oli, ja już dawno pojechałem. Oli, wiesz, ja jestem przed tobą.
Jak, jak zobaczysz Leona, to musisz w niego strzelić.
Jestem przed Olisem, nie będę mógł...
O, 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 no zrobię.
Oli, ja cię nie będę mógł strzelić nawet.
Something really jest.
Możesz się obrócić i wtedy w niego strzelić.
Teraz będę mo mogę w ciebie strzelić, bo ktoś mnie zabił.
O kurde, uciekam.
Uuu.
Miau, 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 miau.
Tylko się ja odwracam.
<laughs> Chyba utknąłeś.
Nie no, ja jestem pro.
<laughs> um. Śmieszny żart.
O,
Mam dwadzieścia pięć
Six
jednak nie
punktów.
four.
będę mógł strzelić.
Aaaa! Ta, na, nie, napiszcie w komentarzach e, six four, a przytnę wam serduszko.
Nie.
Six four.
six four to najgorsza liczba. Trudniejsza, łatwiejsza.
E, trudniejsza.
Czemu zawsze trudniejsze? six seven, six seven, e, six seven.
Six seven.
O, na szczęście już nie ma.
A to jest six eight.
Napiszcie, czy lubicie ten mem six seven, bo mnie już bardzo denerwuje.
Tak cię denerwuje, ale jednak cały czas o nim gadasz.
Wiem.
<laughs>
Da, dajcie lajka i subika, e, jak nie lubicie tego mema six, e, jak nie lubicie tego mema six seven, albo jak was denerwuje.
No chyba kurde nie.
Dajcie lajka i sub...
Strzel w tego bacona, jak go spotkasz na drodze.
Dajcie lajka i subika, jak, jak e, mem six seven was denerwuje. I zobaczymy, może zobaczy, ile nas jest i się przestraszy.
<laughs> Zasłużył. Zaraz będzie seven six. To jak six seven, tylko odwrócone.
Nie! Nie! Nie rób, nie rób tego, nie rób tego. Nie waż, nie waż mnie.
Jedź do przodu.
Nie!
Oli, six, seven, six, seven, six, seven, six, seven, six, seven, six, seven.
Six seven! Seven six seven six.
Nie! Seven, seven.
Ah!
Ale goat, ale goat, ale goat! Ale goat! Ale!
Ah!
That's the wrong number! Oh! Ale to, to jest, ale to jest goat, nie? Ale to jest goat.
Yes, I think too.
Czołg to jest naprawdę goat.
Aha, aha.
Oli, też mi zrobię tak coś śmiesznego.
O, o.
I nagle mam sześćdziesiąt siedem milionów. Ty, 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 ty.
Six, seven. Ciężko by było ci to pobić, co?
Ha?
Ciężko by było ci to pobić, byś miał to trochę długo.
No.
Zatrzymaj się.
Hmm. Denerwuję się. Pa, jak mam fajny czołg.
Jedź dalej.
Ty, ty, ty.
Zatrzymaj się.
Otwórz komentarze. Przeczytaj.
Infinity, a friend for an ex...
Nie, ale czekaj, to przecież ja to wysłałem. He?
Mhm, czekamy, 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 czekamy.
Ciekawe.
Okej, czekaj. Chodź tam, Oli, chodź do mnie.
To Laura rozkazuje.
Nie, nie, nie.
Laura, powiedz.
Jedź dalej i wyłączę komentarze.
No, o to chodzi.
Laura, teraz ja ci pokażę, gdzie ten item i ja...
Jeżeli we, będziesz na tej chudej drodze, nie?
Jakiej?
Musisz, no na tej takiej, co jest taka cienka.
A no, no.
Musisz jechać trzydzieści na godzinę, nie dwadzieścia.
Ej! trzydzieści albo dwadzieścia.
Nie dwadzieścia, trzydzieści.
O nie, o nie, to jest, to jest, to jest ryzyk.
Możesz też więcej. Jestem druga na topce!
A, a nie, no bo masz e, dru- e, multiplayer taki duży, dlatego.
Jej, jej, jej!
A ja mam najwięcej multiplayer.
Laura jest, Laura jest w tej grze.
Nie krzycz.
Laura nawet jest w tej grze, a ja patrzę na nią.
Nie jest!
No to
Nieprawda, mnie
Hmm, gdzie jest?
czemu na topce?
wcale nie ma.
Gdzie jest Laura?
Wcale mnie nie ma, ja nie wiem, o co wam chodzi. Ej!
Jest.
<laughs>
Ja, jest. Ja cały czas...
Oli jest!
Nie, nie chcę.
A mnie też nie ma już na topce.
Już jesteś blisko!
Mnie już też nie ma na topce.
Za wolno!
Mnie też już nie ma.
trzydzieści, trzydzieści, trzydzieści.
Za wolno!
Okej, czekaj, no bo to nie można.
Za wolno! O!
No! Tak o! Dał radę, ale jestem tu.
Bóg cię wciąga do nieba.
Bóg zapłać.
<laughs> Mam dla was żart. Co mówi ksiądz, gdy dostaje mandat? Oli, nie odpowiadaj, bo ty go już znasz. Bóg zapłać. Ha, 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 ha.
A, pętla! Łatwiejsze czy łatwiejsze?
Ej, um, um, um.
Łatwiejsze.
Dzięki, chociaż raz opuściłaś. Mam dwadzieścia jeden milionów.
Laura, Laura, w zobaczyć.
Jeżeli myślicie, że Oliwier dojedzie teraz do końca, to zostawcie subika. Jeżeli myślicie, że on nie dojedzie, to zostawcie łapkę w górę. Zobaczymy, kto co myśli.
Ej, ale...
Oj, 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 blisko.
No, no, no.
Jedź siedemdziesiąt na godzinę z tej górki też. Do końca, aż do zakrętu, wtedy możesz zwolnić.
Idealnie.
Teraz też.
No jest. Aż to dokąd? Okej, górka.
Aż do końca.
Co?
Aż do końca.
Czekaj. Nie. Już jest koniec.
No.
Daję ra dam radę.
Zatrzymaj się.
Nie, nie.
Zatrzymaj się!
Co teraz?
Zrób reset charakter.
Nie!
Zrób reset charakter.
Nie!
Tak. <laughs> Zrób reset charakter.
Nie! Żartuję. Żartujesz.
Nie.
Okej.
Zrób reset charakter.
Zrobię, zrobię reset, ale tylko jak zostawicie lajka i subika.
Musisz to zrobić!
Ale tylko jak widzowie zostawiam lajka i subika. Inaczej nie zrobię reset. Zostawili, czy nie?
Na pewno zostawili. Ufam im.
Nie!
<laughs>